A komplety nowe mundurów będą Państwo mieli?
Dziś odwiedziliśmy Komendę Powiatową PSP w Myszkowie.
Na wszystkie zmiany już czy tylko...
Było nam dane zobaczyć wyposażenie. Krótka prezentacja tego, co jest na garażu. Rzecz jasna, zdjęcia robiliśmy na placu zewnętrznym, ale dzięki kierownictwu możemy również Wam zaprezentować, jak to wygląda od wewnątrz. Garaż remontowany w zeszłym roku. Proszę bardzo. Zaraz przejdziemy na drugą część garażową. Tu mamy standardowego Midluma, jak dobrze Wam znanego. Obecnie drugi wyjazd jednostki, jako 21 pełni Scania. To jest pierwsza część. Tu mamy maskota, który obecnie troszkę mniej działa, ale jednak. Tu przejdziemy do drugiej części garażowej. Tutaj są samochodziki. Proszę bardzo. Tu mamy pierwszy wyjazd w tej drugiej części garażowej. 25, ciężki, Kerax. Drabina. Może tam przejdziemy. Za chwilę zobaczycie inne ciekawe rzeczy. Tu proszę. Do aparatów myjka.
Brudzić po tym, bo to takie.
Nie ma problemu.
Tu chłopaki mają siłownię. Punkt wypoczynku tam co jest?
Dalsza część siłowni.
Dalsza część siłowni. Proszę, zapas wody.
Tu jest rama, a tam lżejszy sprzęt.
Proszę bardzo.
No ale ładna siłownia. No taka.
Ładnie utrzymana siłownia, sprzęt jest.
Wszystko własnym sumptem robione. Sami sobie strażacy robią, jedynie były pozyskiwane fundusze na zakup ewentualnie sprzętu, natomiast wszelkie remonty, nie remonty, tego typu rzeczy, przygotowanie tego to
Tu proszę, cały sprzęt, warsztat do obsługi sprzętu ochrony dróg.
obsługi sprzętu.
Dzisiaj możecie troszkę więcej zobaczyć niż tylko samochody.
Podział bojowy, jeżeli chodzi o umiejscowienie, to
Proszę, tu mamy drabinę. Drabinę później będziemy na pewno też prezentować. Jest to drabina, która służyła wcześniej w komendzie w Rybniku, także w 2015 roku <laughs> robiliśmy jej sesję jako JRG Rybnik. Dziś przypadło nam robić jako JRG Myszków.
Znaleźć się na garażu.
Proszę bardzo. Tu kompresory i inne bajery.
Przez to, że w tej chwili akurat jest tam
Więc tak to wygląda. Tak wygląda
drabina,
Komenda Powiatowa PSP w Myszkowie. Drabina, Renault Kerax, GCBA ciężki. Pierwszy wyjazd Scania.
Ta stara, to ona też została, czy ona stała też w tym boksie?
Na razie dzisiaj spokojnie.
Zanim tam drabina. Bo była, mówię,
Jeśli podobają Wam się takie filmy, dajcie znać w komentarzu, lajkujcie, będziemy nagrywać będąc na JRG. A jeszcze w tym tygodniu prawdopodobnie gdzieś zajrzymy, ale również na razie nie zdradzę, gdzie to będzie. To nie jest dźwięk wyjazdowy, tylko dźwięk zamykania bram, także bez stresu.
Tego budynku była, bo na tych zdjęciach to tam ogólnie też było widać, to był tylko ten budynek, a wcześniej to w ogóle było tam, gdzie jest OSP Myszków, tak?
Tak to wygląda.
Tak.
W tamtych garażach jeszcze znajdziecie cysternę, podnośnik i inne sprzęty dodatkowe, które ta komenda posiada.
typowy budynek jak na tamte czasy.
Tak.
W całej Polsce były w podobny sposób. Wszystko było według jednego wzoru.
Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie, komentujcie, lajkujcie. Jeśli się Wam podoba ta metoda prezentacji jednostek, zarówno PSP czy OSP, to piszcie. Będziemy się postarać robić takie krótkie materiały, bo zdjęcia stały się mocno klepane. Zdjęcia teraz robi każdy, inni lepiej, inni gorzej. A jednak taka metoda prezentacji, no całe szczęście, że tak powiem, nie każdy ją ma, my ją mamy. Pozdrowienia dla strażaków z Komendy Powiatowej PSP w Myszkowie, dla kierownictwa za pozwolenie na wykonanie sesji zdjęciowej materiału wideo. Pozdrawiamy chłopaki, trzymajcie się. I ogólnie wszyscy pasjonaci z rejonu Myszkowa, strażacy. Tak jak mówię, w tym tygodniu może, no prawdopodobnie odwiedzimy jeszcze jakąś JRG na terenie Śląska. A jaka to będzie? Niespodzianka. Znowu będzie niespodzianka. Także trzymajcie się. Pozdro.